Witajcie w dzisiejszym odcinku, dzisiaj Q and A, do którego zbieraliśmy pytania długo. Zostało wybranych tych pytań, z tego co widziałem, paręnaście, takich ciekawszych. Dużo pytań oczywiście się powtarzało, typu ile masz Shiny, ile masz expa. Yy, pominąłem, pominąłem takie pytania jak na przykład ile zapałeś Shiny Machopów w czasie eventu walczącego i podobnych tego typu. Ale zanim przejdziemy sobie do Q and A, mm, to bądźmy na bieżąco i przypomnijmy, przypomnijmy sobie nadchodzące rzeczy, jak i coś, co zaszło w Pokemon Go po cichu obecnie. Czyli tak, mm, zaczynając od tego, że mamy nowy event w nadchodzącą sobotę, czyli jest to, można powiedzieć, Research Day, gdzie będziemy mogli zdobyć Shiny Lotauda i zdobyć Shiny Castforma. Oczywiście Castforma tylko w tej wersji, że tak powiem, normalnej. Event będzie trzydziestego marca od godziny jedenastej do godziny dwudziestej czasu lokalnego oczywiście. Także to jest naprawdę dużo, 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 dużo czasu. Oczywiście zadania na Shiny Lotauda będziemy mogli dostać za przekręcenie Pokestopami, więc trochę się nachodzimy. A czy ktoś się nachodzi, to się nachodzi, bo ja jestem w pracy, a potem jeszcze to i tamto. O, tutaj jest Tereska. No dobra. Yy, również, yy, w czasie tego eventu, a raczej od czasu tego eventu, mm, Castform pozna nowy atak, czyli Weather Ball. Pogodową piłkę po polsku. To ja wolę Weather Ball. Yy, ale teraz mamy też nowe rzeczy. Pojawiło się no, yy, pojawiły się nowe eksowe gymy. Taki lekki, cichy przemyt Niantica po prostu dodał trochę nowych eksowych gymów, które są na przykład, że tak powiem, w niedalekim sąsiedztwie parków. To jest związane też oczywiście z update'em, jaki był jakiś czas temu, czyli, y, gry, nie gry, Puszek, nie atakuj Tereski. Nie gry, tylko mapy Open Street, OpenStreetMap zostały zaktualizowane i trochę się pozmieniało, jeżeli chodzi o spawny i tak dalej, i tak dalej. O tym już mówiliśmy. Także nie będziemy już się męczyć tymi newsami, bo najważniejsze newsy są powiedziane. Przejdźmy do Q and A. Ja tu gdzieś mam pytania zapisane. To jest to, to jest to. Przelećmy na sam początek. Więc tak, skąd pasja do Pokemonów? Skąd pasja do Pokemonów? Przygoda z Poksami moja zaczęła się jeszcze w podstawówce, jak dostałem Game Boya. Game Boya miałem wcześniej, pamiętam.
I po jakimś czasie dostałem Poxa na Game Boya i od tego tak naprawdę wszystko się zaczęło. I trwa, można powiedzieć, do dzisiaj. Jaki jest mój ulubiony Shiny ze wszystkich generacji? Chyba Shiny Mew będzie od zawsze na zawsze ulubionym Shiny. Yy, jak środki pozwolą, skoczysz kiedyś po jakąś regionalkę? Tak, jak środki pozwolą, a raczej bardziej jak czas pozwoli, to po jakiegoś regionalnego poksa gdzieś na pewno się wybierzemy. Jaki feature, aha, jaki feature chciałbyś, żeby został dodany do gry? Albo w jaki sposób urozmaiciłbyś P V P, by nie było to tylko kto szybciej klika w telefon? No P V P to nie jest tylko kto szybciej klika w telefon. Oczywiście powiem, że ja bym wolał P V P w wersji turowej, tak jak było, że tak powiem, to w oryginalnych grach Nintendo i walki były turowe i P V P turowe, turowe mogą być moim zdaniem bardziej ciekawe. A jaki mm, feature jest przeze mnie wyczekiwany w Pokemon Go? Ja myślę, że breeding. Ale nie taki czysty breeding, tylko breeding od razu połączony yy, z daycare, czyli były to takie domki, daycare, to oddawałeś swojego poksa, on trochę tam levelował i tak dalej, że to było połączone razem ze sobą. Co nie, Tereska? No, Tereska też by chciała mieć breeding. Eee, pierwsze wrażenie na temat Pokémon Sword Shield oraz którego startera z generacji ósmej wybierasz? Yy, nie przypomnę sobie, jak startery z tej ósmej generacji się nazywają, ale myślę, że na razie moim ulubionym wychodzi na to, że będzie ten y, królik zając. Pierwsze wrażenie, pierwsze wrażenie jakoś na mnie dużo, y, dużo, dużo jakby, nie wiem, nie wywarło, dużego wrażenia na mnie nie wywarło, bo te screeny z gry i tak dalej, to była już taka wczesna wersja, jakoś super to ekstra moim zdaniem wyglądało. Mam nadzieję, że...
Mruczy?
Może się mruczy, ale teraz kałuję to poduszkę. Mam nadzieję, że zostanie yy, jak w Let's Go, że poksy będziemy widzieć, które latają w trawie. Nie będzie tak jak w oryginalnych, że tak powiem, grach, tylko zrobią tak w Let's Go. To było faj-, to jest fajniejsze, ciekawsze. Shiny Hunting w ogóle jest zajebisty dzięki temu. Yy, lecimy dalej. Ile mam złapanych Pokemonów? O, no to teraz czas, żebym w ogóle włączył nagrywanie ekranu. Żeby nie było, że was robię w jajo, że sobie wymyślam liczby. trzy, dwa, jeden, ekran się nagrywa. Czyli tak, ile mam złapanych poksów? Już patrzymy, ile mam złapanych poksów.
Hmm, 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 hmm. To jest tutaj. Poksów na dwudziestego piątego marca mam złapanych sto siedemnaście tysięcy sto sześćdziesiąt pięć sztuk. Ile mam expa? Expa mam, uwaga, osiemdziesiąt dziewięć milionów trzysta czterdzieści sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt dwa. Czy da się coś osiągnąć, czy da się coś osiągnąć w Pokemonach, jeśli się nie doładowuje? Mam na, mam, myślę, że tu chodzi o to, że się hajsu nie pakuje. Tak, można osiągnąć. Jest taki przykład na przykład u nas w tym, yy, w Gdańsku w Oliwie. Jest to Andrzej, ksywa w ksach Fast Fuck. czterdziesty level wbity jest, spoko poksy są, zero hajsów pakowane. Także da radę. Yy... Kiedy zaczynałeś grać w Pokemon Go, myślałem, że twoja przygoda będzie tak długo trwała. Powiem wprost, nie wiedziałem, że Pokemon Go będzie tak długo trwać. Powiem szczerze, że kiedy w pierwszej generacji złapałem wszystkie Pokemony, to przez długi czas naprawdę nie grałem. Mam się wyprostować?
Troszeczkę.
O Jezu, a to niewygodnie, tak, tak mi się dobrze siedzi. A tak mogę?
Możesz.
Dobra. Więc tak, szczerze nie wiedziałem, że, tak, że to będzie tak długo trwało, bo jak złapałem pierwszą generację, to długo nie grałem. Potem był event, że weszły te baby poxy z Johto do jajek i wtedy zacząłem grać z powrotem. Wyklułem te baby, znowu przestałem. Tak naprawdę takie granie, można powiedzieć, na co dzień, w grupie i tak dalej, i tak dalej. Weszło od kiedy pojawiły się rajdy. Rajdy były czymś takim, co zżyło, że tak powiem, graczy, potworzyło grupy i tak dalej, i tak dalej, i to było spoko. Czy mam zamiar zakupić Pokemon Shield lub Pokemon Sword? Jeśli tak, jakiego startera bym wybrał? Na pewno chcę zakupić. Czy Shield, czy Sword, na tą chwilę tego nie wiem. Chcę zobaczyć, czym obie gry będą się różniły. Mm, chcę poznać wszystkie Pokemony z ósmej generacji najpierw. Chcę zobaczyć, yy, jakie będą w tej grze do zdobycia, jakie będą w tej grze do zdobycia, do złapania. Starter jak najbardziej cały czas to jest ten y, królik. Czy będzie odcinek z pokazywania wszystkich twoich shiny Pokemonów? Parę pytań takich widziałem i może zrobimy taki odcinek, że pokażę swoją shiny kolekcję. Bo co jakiś czas takie pytanie się pojawia gdzieś na Q and A, gdzieś ogólnie na live'ach i tak dalej, i tak dalej, więc chyba zrobimy w końcu taki odcinek.
Na live'ach nawet.
Czy będzie inna gra niż Pokemony? Innej gry niż Pokemony nie będzie. Jedyną opcją na inną grę to jest live. Jeżeli ch-, odcinki poświęcone, na tym, y, poświęcone temu kanałowi są stricte o świecie Pokemonów i tak to zostanie. Jedyne, co może być innego, to jest podczas live'a i tylko wtedy.
Nie znalazłem nigdzie satysfakcjonującej mnie odpowiedzi dotyczącej, jakie wartości są najważniejsze do walk w gymach. Czy jest to atak, defense lub H P. Oczywiście jeśli ma, nie mamy setki I V. Szczerze, mm, przy obecnym systemie gymów co się tam wrzuci, nie ma najmniejszego znaczenia. Bo i tak, i tak wrzucisz poksa, musisz go zbić pewną ilość razy. Na wszystko da się znaleźć kontrę na szybkości, a nawet bez kontry to schodzi raz, dwa, także naprawdę nie ma to najmniejszego znaczenia. <laughs> Czy będzie seria Sword lub Shield? Tak, na pewno będę te gry nagrywał, Sword lub Shield, zależy co będę mieć. Czy będzie gdzieś jeszcze jakaś akcja z Melton Boxami za karmę czy coś innego? Takie akcje na pewno jeszcze będą, spokojnie. Jaki jest mój ulubiony Pokemon z pierwszej geny, drugiej, trzeciej i tak dalej, aż do siódmej? O matko boska. Dobra, pierwsza generacja Mew. Druga generacja myślę, że Tyranitar. Trzecia generacja. Hmm, hmm, hmm. Trzecia generacja, trzecia generacja. Trzecia generacja. Rayquaza może by tak, coś w tym stylu. Czwarta. Czwarta, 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 czwarta generacja ulubiony box. Tam jest parę, ale w czwartej nie powiem. Rhyperior. Piąta gena, tu zaczynają się luki w pamięci. Piąta gena, piąta gena. Serio, zaczynają się luki w pamięci, aż tak na pamięć wszystkich generacji znać to... No to jest coś ciężkiego, ale ja sobie zaraz przypomnę. Piąta generacja. Na pewno w piątej generacji żaden z tych starterów, czyli jakiś tam Oshawott, Snivy, Tepig, nic z tych rzeczy. I legendy też nic tam sobie nie przypomniałem. Wiem, ten taki krokodyl mi się zawsze podobał w piątej genie. Yy, Krokorok i, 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 i krokoda, krokodil, krokodil. Krokodil, tak. One były Ground Dark. To myślę, że to będzie spoko. No chodź, Puszek, chodź. Chodź. Nie chcę. Yy, potem lecimy dalej, czyli do generacji... Której? Szóstej. W szóstej generacji. Co ja lubiłem? Na pewno też nie jakieś startery typu Fennekin. Mm, w szóstej, w szóstej zawsze lubiłem Double Blade'a. Double Blade'a. Ale tak myślę, że najbardziej to musicie mi dać chwilę, muszę pogrzebać w pamięci. Pogrzebać w pamięci. Szósta gena to już jest naprawdę hardkorowo.
O, to, to jest ważne. To jest ważne. Aha, jedziemy po Odisha sto procent?
Mapa działa?
Nie, Oliwski złapał na spacerze przy cmentarzu w Oliwie.
Nie.
Nie, nie jedziemy. Yy. Szósta to myślę, że Zygarde. To będzie coś takiego dobrego, co mi się zawsze podobało. No i polećmy aż do generacji siódmej. Czyli, że tak powiem, do obecnej geny, aloańskiej geny można powiedzieć, że tak powiem. <laughs> I tu nie będę miał trudnego wyboru. Nosek nie sądzi. Myślę i raczej będę na sto procent pewny, że moim ulubionym poksem z ósmej geny to będzie chyba, raczej na pewno, Guzzlord. Kolejne pytania. Yy, to było... Na jakiego Shiny Pokemona czekasz najbardziej? Na jakiego Shiny Pokemona czekam najbardziej?
Rayquaza?
Rayquaza, tak. Czekam mega na Rayquazę. Jest ślicznym Shiny Poxem i naprawdę długo na to już czekamy. Mam nadzieję, że się doczekamy. Na jaki Community Day czekasz najbardziej? Uhuhu, na jaki Community Day czekam najbardziej? Na jaki Community Day czekam najbardziej? Z tych Community Day, które jakby wiemy, że na pewno muszą nadejść, to czekam bardzo na Bagona. Jaki jest twój ulubiony Pokemon? Nie wiem, to może już było, ale ulubiony to jest Mew. Jakiego startera wybrałeś w Pokemon Go? Pierwszym Poksem, którego złapałem w Pokemon Go, był Charmander. Jak zaczęła się moja przygoda z Pokemonami? I teraz tutaj trochę nie wiem, jak na to odpowiedzieć, czy chodzi ogólnie o Poksy, czy o Pokemon Go. Przyjmijmy, że chodzi o Pokemon Go. A więc to było tak, że miała już być to premiera w Polsce za jakiś czas, ale Aga ogarnęła przez jakąś swoją koleżankę, jak zainstalować, bo wtedy jeszcze miałem iPhone'a, wtedy jeszcze z, byłem jabłuszkowy, jak na iPhone'ie zainstalować Poksy, nie będąc w Stanach już teraz, i to było chyba z dwa tygodnie przed premierą w Polsce, jakoś tak. No i tak wyszło właśnie, że udało się zainstalować i zaczęliśmy grać. Złapałem Charmandera, chciałem lecieć dalej, ale Aga powiedziała, że nie, że wracamy i tak to wyglądało. Ile mam Pokemonów sto I V?
<laughs> Dobre pytanie. Weź Puszka tam bardziej, bo on tak...
No, bo... Ale no Puszek tam, tam jest po swojemu. Ile mam Pokemonów sto I V? No nie wiem, to jest... Znaczy no mogę policzyć, tak, bo mam tak ustawione na szczęście, że wystarczy, że ustawię sobie. To tak, policzymy sobie, ile mamy linijek po trzy i będziemy to mnożyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziesięć, dwa na trzy, cztery na piętnaście, szesnaście, siedemnaście, trzy, osiem, trzy, dziewięć, cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, trzy, cztery, jeden, cztery, osiem, cztery, dziewięć, pięć, pięć, jeden, pięć, dwa, pięć, trzy, pięć, cztery, pięć, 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 sześć, pięć, siedem, pięć, osiem, pięć, sześć, sześć, jeden, sześć, dwa, sześć, trzy, sześć, cztery, sześć, pięć, sześć, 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 siedem, sześć, osiem, sześć, dziewięć, siedem, siedem, jeden, siedem, dwa, siedem, trzy, siedemdziesiąt dwa razy trzy.
Czekaj.
siedemdziesiąt dwa razy Czyli dwieście siedemnaście, bo tu jeszcze jeden wyszedł za kolejny.
dwieście szesnaście.
dwieście siedemnaście Pokemonów stoi V. Jeżeli mi się linijki nie porąbały, jak to liczyłem na, po prostu, no jeżeli się udało, to dwieście siedemnaście na to wychodzi, że mam Pokemonów sto i V. Yy, w jakie gry o Pokemonach jeszcze grałem? No Poketekken, prawie wszystko co było na Nintendo grałem. W karcianki grałem, w pinballa grałem, był nawet pinball na Nintendo, yy, na Game Boya, pamiętam. I można było mieć taką, miałem taką jakby mm, nie dostawkę, tylko taki większy jakby cartridge, że yy, dawało to wibracje. I najstarszy poks, jakiego mam w plecaku. Już sprawdzimy, jakiego mam najstarszego poksa. Recent. Najstarszy. Najstarszy, jakiego mam, to jest Vaporeon z dwa tysiące trzynastego roku z sierpnia? Ósmy miesiąc to jest sierpień, tak?
Mhm.
Tak, z sierpnia dwa tysiące szesnastego roku Vaporeon dziewięćdziesiąt trzy I V. Wymaksowany. Yy, da radę trik na szybkie łapanie jedną ręką zrobić? Jak tak, to poszukasz jak. Tak, da radę trik zrobić na szybkie łapanie na jedną rękę i to nie jest nic trudnego. Dobrze, że mam questy odłożone. Widać mój telefon i moją rękę?
Chyba że wezmę bardziej.
Nie, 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 tylko czy widać? Tylko czy widać, co ja robię?
Czekaj. No, widać.
Wystarczy wziąć sobie w dwa palce, dotknąć Pokebola, przeciągnąć. Nie, inaczej to się robiło. Dwa palce na Pokebola, przeciągnąć, robić tak, puścić i jest trik.
Czyli tak jak mamy, ja to robię o w ten sposób, tymi palcami, znakiem pokoju. Bierzesz te dwa palce, ten palec przeciągasz w tą stronę, jednocześnie <laughs> jednocześnie trzymając środkowy palec na ekranie i wtedy sobie kręcisz dwoma i rzucasz. Także da radę zrobić trik na łapanie. Mm, no, jakiś poks się pojawił. Da radę zrobić trik na łapanie po prostu jeszcze raz. Dwa palce na pokebola, przeciągasz, rzucasz. Oj, nie wyszło akurat teraz. No ale da radę. Serio da radę. Jaka była moja reakcja, gdy włączyłem Go po raz pierwszy? No, było, że lecimy, wychodzimy, łapiemy starter. Coś takiego było, tylko może trochę jeszcze było tam innych wyrazów.
On był tak podjarany, słuchajcie.
Byłem mega zajarany, naprawdę, że się pojawiło, że trzeba lecieć, że tam jest Charmander do złapania, tak, mega było. Yy... Do jakiego najtrudniejszego miejsca jechaliście po poka, gdy jeszcze mapy działały? Jak było ciężko się tam dostać, jaki to był pok i czy siadł? Kurde. Pamiętam, kiedyś jechaliśmy mm, do Oliwy, już zaraz pod las. Szukaliśmy Snorlaxa. Jakieś dziki nam przebiegły drogę, weszliśmy w las i tak dalej, ale udało się, złapaliśmy go. To chyba było najtru... najtrudniejsze. Bo tam nie było żadnych ścieżek, trzeba było po prostu kierować się, patrzeć na G P S.
A ten Feebas...
No, było śmiesznie, naprawdę.
A ten Feebas, co był za płotem, co nie siadł?
No ale to nie siadł, no ale to nie było trudno dojechać.
A.
No. Ile rajdów na legendy zrobiłem od początku gry? Już wam mówię. Już nie będę włączał nagrywania ekranu. Rajdów na legendy na chwilę obecną mam wykonanych tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy rajdy. Aby kogoś interesowało, zwykłych rajdów mam zrobionych siedemset siedemdziesiąt pięć. W ile osób zazwyczaj robicie rajdy? Mm, wiecie co? Różnie. To zależy od poksa, bo czasami się dzielimy na mniejsze ekipy, ale można powiedzieć, że od czterech osób do na przykład piętnastu, dwunastu. Twoje zdanie na temat tworzenia private group na rajdzie w momencie, gdy ty czy inni gracze mający więcej niż naście lat chcą zbijać bossa, a młodsi gracze próbują się dołączyć. Nie, ja nie mam nic do tego, że przyjeżdżamy na rajda, mamy swoją ekipę, tam są jakieś cztery inne osoby, żeby biły z nami. Spoko luz. Ale jak, ja jak wchodzimy do siebie do, że tak powiem, przyjeżdżamy, nie ma nikogo przy gymie. Yy, I widzimy, że liczba graczy w lobby nam się nie zgadza z liczbą graczy w aucie, czy na rowerze, czy w czymkolwiek. Nie, no to od razu jest to automatyczne wyjście z gry, znaczy wyjście z lobby i stworzenie prywatnej grupy.
I tak to wygląda. Jakie warunki muszą zostać spełnione, żebyś ulepszał Pokemona? Jeśli na przykład miałbyś setkę, ale powiedzmy z niskim C P lub osiemdziesiąt pięć I V z prawie maksymalną wartością C P, co byłoby czynnikiem decydującym o tym, którego ulepszać? Yy, tutaj dla mnie to jest bardzo łatwa odpowiedź. Ja nie ulepszę żadnego poksa, który jest poniżej dziewięćdziesiąt jeden przecinek jeden I V i nie ma piętnastki ataku. Dla mnie to jest coś, yy, po, próg po, poniżej którego nie schodzę, nie mam zamiaru zejść. Yy, mimo tego na przykład, że na Community Day ze Swinubem zapałem mm, świnie Shiny osiemdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć I V z piętnastką ataku. Mimo że jest Shiny, mimo że piętnastka ataku, nie, nie zrobię, bo nie, bo po prostu mam założenia, że nic niższego niż dziewięćdziesiąt jeden z piętnastką ataku na moim koncie nie zasługuje na maksowanie. Po prostu powiem wprost, mieszkam w, na tyle, że tak powiem, dużym mieście, czy można powiedzieć aglomeracji trójmiejskiej, że mogę sobie na to pozwolić, ponieważ łapię Pokemonów codziennie dużo, gotcha łapię ile poksów, jajka się klują, rajdy są robione i mogę sobie na to naprawdę pozwolić. Yy, jak wy już sobie wybieracie poksy, którymi gracie, to już jest oczywiście wasza sprawa, ale jeżeli chcecie naprawdę maksować poksy, to niech on już, ja nie mówię, że to musi być setka, czy ta dziewięćdziesiątka jedynka, ale niech nawet to będzie ta właśnie osiemdziesiątka piątka z piętnastką w ataku, tak? No bo jakby nie patrzeć, głównym czynnikiem decydującym w Pokemon Go to jest atak. Co ty tam robisz? Dobra. Jest atak, no i wiadomo jak to wygląda na rajdach, tak? Eee, jak to wygląda na rajdach. I niestety raz już się spotkałem, że nie mogli zbić czegoś tam, no bo nie mieli, albo nie że poksów, tylko właśnie I V K stwierdzili, że się nie liczy. Ja kiedyś dobrze pamiętam, jeszcze jak rajdy były bardzo, bardzo świeże. W Gdańsku głównym wyszedłem na rajda, to był Tyranitar, bardzo popularny rajd na Tyranitara. Zawsze byli chętni na samym początku gry. Yy, I tego Tyranitara próbowało zrobić osiem osób. I osiem osób nie zrobiło Tyranitara. I nie, żebym się przechwalał czy coś, ale ze mną w lobby zostało nam, jak dobrze pamiętam, między trzydzieści coś, a czterdzieści parę sekund. No bo no wtedy poksy były jakie były, ale w, no wszedłem pół na pół machampami, wszedłem pół na pół z wapkami i było widać o wiele, wiele, o, było widać ogromną różnicę, kiedy do rajdów wszedł po prostu gracz, który wiedział, że tak powiem, co i jak to zrobić i, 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 i zwracał uwagę na co, co maksuje.
I od tego momentu, od tego rajdu tak naprawdę yy, nie robiłem poksów niższych niż dziewięćdziesiąt jeden i dziewięćdziesiąt jeden przecinek jeden I V z piętnastką ataku, bo zauważyłem, że jest to naprawdę duża różnica. Zapewne używając innych poksów na, z neutralnym damage'em na tego Tyranitara, też by to pewnie zeszło, zostałoby nie wiem, tam z dziesięć, pięć czy piętnaście sekund. Ale jednak yy, pamiętam, że zrobiło to mi, że tak powiem, mega satysfakcję mi to dało, że dzięki mnie siedem innych osób, które już zużyły Raid Passa i miały tego Raid Passa w tym gymie i nie musiały, że tak powiem, nie wiem, wydawać nagle Stardusta szybko na coś, próbować się męczyć. Dzięki mnie zrobiły sobie tego raida i każdy tego tyrka załóżmy pewnie wtedy, wtedy złapał. Wtedy jeszcze były błędy z podkręconymi kulkami na rajdach. Kto pamięta, to pozdrawiam. Także nie będziemy już tego odcinka przedłużać. Mm.
Tam jeszcze było o kotkach pytanie.
Tu tego nie mam.
Aha, no trudno.
No trudno, to jest y, Puszek, tam jest Tereska, Puszek jest grubszy, Tereska jest chudsza, czyli łatwo i prosto mówiąc można powiedzieć, że y, Tereska, która tam siedzi i teraz nie widać, to jest y, Glamiał, a Puszek, który tutaj sobie leży, to jest Pergly i tak to wygląda. Na przykład jak jedziemy sobie gdzieś, Aga mówi, że Puszek albo Tereska jest na nearby'u. Także to było te Q and A plus małe newsy. My widzimy się niedługo w kolejnych odcinkach, bo chcemy odcinki robić często. I miejmy, i trzeba coś wymyślić sobie tutaj nagrać przed sobotą. Mam nadzieję, że w sobotę mi się uda, na, uda nagrać odcinek. Także pamiętajcie linki w opisie, pamiętajcie o sekcji komentarzy, dajcie znać, jak tam co tam nowego u was w grze się wydarzyło. I widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, cześć.